Kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu, drodzy redaktorzy Niedzieli na czele z panią Lidią, członkowie Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, którzy pielgrzymujecie dzisiaj już dziewięćdziesiąty raz przed oblicze Matki, drodzy pielgrzymi tego miejsca, które jest umocnieniem dla człowieka. Życie chrześcijańskie, treść tego życia chrześcijańskiego wpisuje się w taką oto prawdę, że mamy żyć jako zakorzenieni w Chrystusie. Mamy zwracać się do Ojca w imię Chrystusa. Zobaczmy, jak słowa dzisiejszej Ewangelii ukierunkowują człowieka na Ojca. Idziemy do Ojca i zwracamy się do Ojca w imię Chrystusa. Dzisiejsza Ewangelia również wskazuje nam na wartość modlitwy w życiu chrześcijańskim, w życiu chrześcijanina. Bo czym jest modlitwa? Modlitwa z jednej strony jest prośbą wypowiadaną przez człowieka do Boga Ojca w imię Chrystusa, ale z drugiej strony modlitwa jest również szkołą naszego zakorzenienia w Chrystusie i naszej wierności prawu Bożemu. Ksiądz arcybiskup Wacław Depo w swojej najnowszej publikacji w drugiej części apelowych głosów Zbieranie przywołał piękną praktykę życia chrześcijańskiego właśnie odnosząc się do modlitwy. Zachęcił pielgrzymów jasnogórskich, którzy wówczas dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące piętnastego roku uczestniczyli w modlitwie apelu jasnogórskiego, by zawsze pod koniec dnia, kiedy stają przed Bogiem, kiedy będą przepraszać Pana Boga, kiedy będą dziękować za kolejny dzień życia, by zawsze przypomnieli sobie dwie piękne modlitwy chrześcijańskie. Pierwsza to Psalm pięćdziesiąty, Miserere. Zmiłuj się nade mną, Boże. I druga modlitwa, kantyk Maryi, Magnificat, wielbi dusza moja Pana. Bo te dwie modlitwy w jakiś przedziwny sposób zbierają prawdę o człowieku. Te dwie modlitwy, z jednej strony świadomość, że mamy za co Bogu dziękować, wypowiedzieć Mu wielbi dusza moja Pana przez wstawiennictwo Maryi, a zarazem kiedy uświadamiamy sobie także naszą słabość i grzeszność, te dwie modlitwy mówią nam prawdę o nas samych.
Dlatego stając i prosząc Boga w imię Chrystusa, uświadamiamy sobie z jednej strony wielkie dzieła, które Bóg uczynił w naszym życiu, także przez wstawiennictwo Maryi, ale z drugiej strony stajemy także jako ci świadomi naszych słabości, grzechów, by prosić o umocnienie. To umocnienie człowiek dostaje, otrzymuje w imię Chrystusa, kiedy zwraca się do Ojca. Kochani, myślę sobie, że nasze pielgrzymowanie tu na Jasną Górę, w ogóle Jasna Góra jest szczególną szkołą naszego zwracania się do Ojca w imię Chrystusa. Jest szczególną szkołą z jednej strony wierności prawu Bożemu, jest szkołą Maryi, ale jest też szkołą, czy też inaczej, drogą praw człowieka, przypominania sobie o wielkiej godności człowieka. Bo kiedy stajemy i zwracamy się do Ojca w imię Chrystusa, to przypominamy sobie także o naszej godności, o tym, kim jesteśmy, jakie jest nasze powołanie, jakie są nasze zadania życiowe. I w tę prawdę wpisuje się dzieło Tygodnika Katolickiego Niedziela, dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Stawać zawsze z jednej strony w prawdzie o nas samych, ale z drugiej strony także stawać w obronie prawdy o człowieku, prawdy zawartej także w dzisiejszej Ewangelii, że człowiek ma zwracać się do Ojca, jego życie jest ukierunkowane ku Ojcu w imię Chrystusa. Kochani, módlmy się w tym miejscu o szczególne umocnienie w naszej misji, która została nam powierzona przez Boga. Módlmy się o wierność tej misji, byśmy zawsze wszystko, co czynimy, czynili w imię Chrystusa. Przecież dziewięćdziesiąt lat zmagań niedzieli o prawdę, o wierność Bogu, krzyżowi, Ewangelii, o ducha maryjnego w narodzie, to to zmaganie zawsze dokonywało się w imię Chrystusa. Zmaganie o wolność człowieka, także tę wolność wewnętrzną, wolność od różnych zniewoleń zewnętrznych, jak jest to w misji Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, ta misja także zawsze dokonywała się i dokonuje w imię Chrystusa. A zatem zawierzmy się Maryi, że prowadziła nas do Jezusa. Zawierzmy nasze życie jej, patrząc w jej oczy, przyłóżmy nasze serca do jej serca, by uczyć się tego zawierzenia Bogu Ojcu w imię Chrystusa. Amen.